Prowadzenie firmy to rajd z przeszkodami. Utrudnienia czekają tuż za zakrętem, a konkurencja robi co może, by cię wyprzedzić. Na szczęście na drodze do celu możesz liczyć na wsparcie profesjonalnego oprogramowania. trzysta sześćdziesiąt i cała naprzód. trzysta sześćdziesiąt Księgowość to nowoczesne oprogramowanie stworzone z myślą o ludziach biznesu poszukujących sprawdzonych i intuicyjnych narzędzi do rachunkowości. Dzięki programowi fakturowanie, tworzenie sprawozdań finansowych czy tworzenie i wysyłanie plików J P K są na wyciągnięcie ręki. Nasz program pomaga też księgowym w obsłudze ich klientów za pomocą jednego konta i z dowolnego miejsca na ziemi. trzysta sześćdziesiąt Księgowość udowadnia, że dobre rozwiązania nie muszą słono kosztować. Dostęp do oprogramowania opłacasz w formie abonamentu. Zabezpieczenie, aktualizacje i wsparcie techniczne masz w cenie. Biznes ceni przewidywalność, dlatego nasze oprogramowanie możesz testować do sześciu miesięcy, bez kosztów i bez zobowiązań. Brzmi dobrze? Zatem wejdź na w w w kropka trzysta sześćdziesiąt księgowość kropka p l i miej zawsze zielone światło w biznesie.